Wydarzyło się w końcu, w końcu się wydarzyło, przebiegłem swój pierwszy maraton, moi drodzy. Jeszcze pół roku temu, jak biegłem swój pierwszy półmaraton, <laughs> szczerze mówiąc nie myślałem o tym, że nastąpi to tak szybko. E, gdzieś tam w głowie mi się pojawiała taka myśl, żeby może spróbować jeszcze w tym roku pobiec maraton, e, no ale trochę jednak nie wierzyłem, że to się wydarzy. Ale jednak wczoraj, wczoraj, z perspektywy dzisiaj, jak tego nagrywam, to tak, to było wczoraj, przebiegłem maraton warszawski, chociaż przebiegłem to może jest dużo powiedziane, ponieważ pojawiły się tam pewne komplikacje po drodze, ale o tym za chwilę Wam opowiem. No i tak, teraz mogę powiedzieć już, że jestem maratończykiem. Yy, ukończyłem maraton warszawski w czasie cztery dwadzieścia dziewięć zero sześć, co jest czasem, nie jest jakimś wybitnym czasem, ale dla mnie, jako dla osoby, która debiutowała na takim dystansie, jest to czas, który jest zdecydowanie zadowalający i czas, który zdecydowanie daje pole do poprawy w następnych latach, więc to na pewno bardzo spoko. Ale teraz krótko opowiem Wam może o tym, jak cały start wyglądał, bo pojawiło się parę rzeczy, które myślę dadzą mi takie doświadczenie na przyszłość, że będę wiedział, czego nie robić, a co może jednak robić. Zacznijmy od tego, że parę dni przed startem robiłem ten tak zwany carb loading i ten carb loading miałem już przetestowany też wcześniej przed innymi zawodami, więc tutaj dużo nowości tak naprawdę nie było. Dużo makaronów, dużo ryżu, dużo węglowodanów ogólnie. E, mam wrażenie, że to na, pew- na pewno zadziałało. No i trochę się zastanawiałem przed tym startem, czy startować z pacemakerami na cztery zero, czy na cztery piętnaście. Koniec końców postawiłem na cztery piętnaście, bo stwierdziłem, że to będzie takie bardziej bezpieczne podejście, zwłaszcza dla osoby debiutującej. No i już w dzień startu stanąłem właśnie z tymi pacemakerami na cztery piętnaście, gotowy. Maciek z Kindheadsów startował piętnaście minut po mnie i on startował generalnie na czas tam trzy dwadzieścia, trzy trzydzieści, więc on już taki trochę bardziej szalony. Ja sobie startowałem właśnie w tym terminie pierwszym o ósmej rano. No i ruszyliśmy. Minął, minął pierwszy kilometr, minął drugi kilometr, trzeci i mi Garmin pokazywał, że biegniemy tempem pięć dwadzieścia, pięć dwadzieścia pięć, czyli to jest tempo, które jest tak naprawdę na mniej niż cztery godziny, no bo pięć czterdzieści jest na cztery godziny, <laughs> więc e, po prostu myślałem, że Garmin źle mi coś pokazuje. Ale po pięciu, sześciu kilometrach sami pacemakerzy skapnęli się, że coś jest nie tak i po prostu nam powiedzieli, że już po sześciu kilometrach mamy, jesteśmy trzy cztery minuty przed czasem, więc no po prostu zaczęliśmy, za-, zaczęliśmy zbyt mocno i potem wyrównaliśmy to tempo, już potem trzymaliśmy te około sześć minut na kilometr. Tyle, że mam takie wrażenie, że te pierwsze pięć kilometrów w tempie zdecydowanie za szybkim Odbiło się później na mojej dyspozycji w dalszej części dystansu, w drugiej połowie zwłaszcza. No bo tak naprawdę no biegło mi się w miarę sympatycznie do tam dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego kilometra. Wszystko było w porządku. Przy dwudziestym szóstym gdzieś tam pojawiły się jakieś pierwsze oznaki osłabienia, ale tak naprawdę przy dwudziestym ósmym, jak minąłem dwudziesty ósmy kilometr, to poczułem, że jest ciężko. Nogi już nie niosły za bardzo. No i po prostu byłem zmuszony przejść do marszu. I to był mój największy kryzys. Tutaj zaczął się mój największy kryzys, bo on trochę trwał. Więc od dwudziestego ósmego kilometra przeszedłem do marszobiegu, który był bardzo nieregularny, bo raz szedłem sobie trzysta metrów i biegłem siedemset, raz sobie szedłem pięćset i biegłem pięćset. Generalnie jak się czułem, tak robiłem. No i patrząc po moich międzyczasach, no to z tych pięć pięćdziesiąt, sześć zero, które miałem do dwudziestego trzeciego kilometra, powiedzmy czwartego, tak później było już sześć dwadzieścia, a nawet podchodziło pod siedem, siedem trzydzieści, im dalej w las, tym wolniej. Motywacja była, żeby jednak ukończyć ten, ten bieg w takiej lub innej formie. Już wiedziałem, że to cztery piętnaście raczej odjechało, ten pociąg już odjechał, ale tak sobie myślałem, że kurczę, do cztery trzydzieści byłoby super, jednak się dotoczyć do tej mety. No i po drodze tam spotkałem jeszcze ludzi ze Swords Athletics, którzy też przy trasie kibicowali, więc to na pewno też pomogło, gdzieś tam dodało tak trochę, trochę mocy. Moja żona też jeździła metrem między <laughs> punktami różnymi na trasie, żeby mnie tam pokibicować, więc to na pewno też mega pomogło. Tak naprawdę przymusiłem się już na ostatnie dwa kilometry, żeby te ostatnie dwa kilometry przebiec. No tam tempo już wiadomo, nie było jakieś wybitne, ale około sześć chyba minut, jakoś sześć piętnaście. Trzymałem, nogi już naprawdę były w słabym stanie. Głowa była w trochę lepszym, ale nadal było dosyć ciężko. No i udało mi się na tam ostatnie dwieście metrów przyspieszyć jeszcze tak, żeby, wiecie, wbiec ładnie na metę. I się udało. E, nie ukrywam, popłynęły mi ze dwie łezki <laughs> po tym, jak to ukończyłem. Radość była niesamowita, zresztą jest do teraz. Mimo że e, gdzieś tam nie osiągnąłem tego głównego celu, który chciałem, to i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że to przebiegłem. No i czas, koniec końców, był poniżej czterech trzydziestu, więc ten mój cel, który sobie postawiłem w trakcie biegu, już w trakcie tego kryzysu, też udało mi się osiągnąć. Trasa była jak najbardziej spoko, dużo tam można było fajnych rzeczy zobaczyć. Po drodze był Stadion Narodowy, biegliśmy przez Łazienki, przez krakowskie Przedmieście, generalnie dużo takich malowniczych, że tak powiem, rejonów w Warszawie. Było parę podbiegów, które no, nie były jakieś super wielkie w porównaniu z takimi, które mamy w górach, ale nadal gdzieś tam mogły troszeczkę przeszkadzać, zwłaszcza komuś, kto debiutuje.
Ale ogólnie trasa jak najbardziej spoko, atmosfera fantastyczna, po drodze pogadałem sobie z paroma osobami, które też gdzieś tam albo zaczęły iść, albo też się trochę ciągnęły, tak jak ja. Wymieniliśmy się doświadczeniami, spostrzeżeniami, więc to na pewno super doświadczenie. No i nie ukrywam, że jeszcze zanim skończyłem ten maraton, to już myślałem o tym, że w przyszłym roku trzeba będzie się poprawić. Niekoniecznie na tej trasie, niekoniecznie w Warszawie, ale na jakimś innym maratonie, więc jakby cel zostaje ten sam, biegać dalej i zobaczymy, jak ten cel się uda zrealizować. W przyszłym roku chciałbym pobiec na pewno jeden płaski maraton, spróbować poprawić ten czas, który miałem teraz. Na pewno muszę więcej popracować nad siłą, bo po prostu mięśnie nóg nie wytrzymały tego, yy, tego całego natężenia, tego obciążenia maratońskiego. Na pewno muszę popracować trochę nad techniką, mm, trochę lepiej jeść. No jest trochę rzeczy, których muszę po prostu robić lepiej. Muszę się bardziej na nich skupić, wzmocnić core. Wszystko, wszystko jest do poprawy. <laughs> Tak, żeby w przyszłym roku móc powalczyć o te cztery piętnaście jednak. Myślę, że w pierwszej kolejności. No i chciałbym też spróbować swoich sił w maratonie górskim. Myślę, że na Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich, na którym w tym roku biegłem półmaraton, no to w przyszłym roku może złoty maraton, czyli czterdzieści pięć kilometrów. Może by się udało też pobiec. Plany mocarstwowe nadal istnieją. Zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym razie maraton warszawski na pewno super doświadczenie. Na pewno zapamiętam ten bieg na zawsze, no przez to, że to był po prostu mój pierwszy maraton. Więc teraz następny cel to maraton przebiegnięty w całości, a nie e, marszobieg. <laughs> Chociaż czy to znaczy, że to jest gorszy? E, gorszy effort? Nie wydaje mi się. Ważne jest to, że się ukończyło. Tyle, moi drodzy. Tak y, moimi oczami wyglądał mój pierwszy maraton. Nie, nie wiem dokładnie, co tutaj więcej opisywać, bo cały czas jestem trochę jeszcze w emocjach, nie mogę zebrać myśli. Tak naprawdę chciałem na gorąco nagrać, co gdzieś tam mi się po głowie kołacze w związku z tym maratonem. No a z każdym kolejnym biegiem pewnie będę trochę mógł więcej na temat już takich konkretnych, technicznych rzeczy powiedzieć. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!